Totalna porażka eksperymentu? Finał ślubu od pierwszego wejrzenia wywołał burzę i wściekłość widzów. Oszustwo czy dojrzała decyzja? Czy miłość może naprawdę rozkwitnąć w ciągu kilku tygodni pod ostrzałem kamer, gdy każdy krok analizują socjolodzy, a każdy gest surowo oceniają widzowie? Finał programu Ślub od pierwszego wejrzenia miał być ukoronowaniem eksperymentu, ale stał się spektakularnym zderzeniem oczekiwań widzów z brutalną, a czasem zaskakującą, rzeczywistością. Koniec sezonu przyniósł rozstania, które wstrząsnęły fanami, a w komentarzach zawrzało od wściekłości, zarzutów i frustracji, bo widzowie poczuli się oszukani. Zostańcie ze mną, bo przeanalizujemy, dlaczego ten sezon okazał się tak męczący i dlaczego jedna z par rozstała się, mimo że fani widzieli w ich oczach prawdziwą miłość. Program Ślub od pierwszego wejrzenia od lat budzi ogromne zainteresowanie, bo mierzy się z fundamentalnym pytaniem, czy miłość to spontaniczna chemia, czy może da się ją zaprojektować, pomijając etap randkowania na rzecz natychmiastowego małżeństwa? Ten sezon przyciągnął przed telewizory rzesze widzów, którzy śledzili rozwój relacji trzech par dobranych przez ekspertów, licząc na bajkowy finał. Bohaterowie, wchodząc do programu, mieli za sobą doświadczenia nieudanych związków lub po prostu trudności w znalezieniu właściwej osoby, a format obiecywał im skrót do szczęścia. W praktyce jednak presja czasu, kamery i konieczność budowania intymności niemal na oczach widzów stworzyły dodatkowe obciążenie. Program pokazał codzienność, tę banalną, złożoną z powtarzalnych wyborów, drobnych irytacji i walki z samym sobą. Okazywało się, że na ekranie widać wiele gesty, ton głosu, reakcje na stres, które potrafiły wywołać lawinę komentarzy widzów, a każda para, niezależnie od przebiegu relacji, stała się przedmiotem gorących dyskusji i surowej oceny. W finałowym odcinku emocje sięgnęły zenitu, gdy bohaterowie musieli podjąć ostateczną decyzję – pozostać dalej razem czy się rozstać? Finał przyniósł różne scenariusze, które ukazały całą złożoność relacji zawartych w tym socjologicznym eksperymencie. Kto zatem przetrwał, a kto przegrał z rzeczywistością? Mamy trzy różne wyniki, które były dalekie od hollywoodzkiego standardu. Karolina Bonowicz i Maciej Kubik zdecydowali się kontynuować małżeństwo po zakończeniu programu. Uznali, że proces wspólnego poznawania się ma szansę trwać dalej, już bez obecności ekip telewizyjnych i publicznych komentarzy, dając sobie czas na zbudowanie stabilnej relacji na własnych zasadach. Z kolei Kaja Tokarska i Krystian Plak podjęli jasną decyzję o zakończeniu związku. Ich wybór był świadomy, przemyślany i został odebrany jako dojrzała postawa mimo wysiłków, brakowało elementu emocjonalnego, który pozwoliłby im się zbliżyć na tyle, by tworzyć wiarygodną relację w przyszłości.
Zamiast podtrzymywać związek na siłę, zdecydowali się go zakończyć. Największą niespodzianką finału okazała się jednak decyzja Katarzyny Zawickiej i Macieja Walkowiaka, którzy również postanowili się rozstać. Ich komunikacja i wzajemny szacunek budziły duże nadzieje wśród widzów, ale podjęli decyzję, że nie chcą kontynuować związku, który przez pewien czas byłby małżeństwem na odległość. Choć odnalezieli fundament porozumienia, to logistyczne wyzwania i realia życia w różnych miastach okazały się silniejsze niż potencjał na miłość. To właśnie te sprzeczne i niejednoznaczne zakończenia wywołały w komentarzach prawdziwą burzę, w której widzowie wylewali swoją frustrację i rozczarowanie. Fani programu, którzy zainwestowali w ten eksperyment swój czas i emocje, poczuli się oszukani, że nie dostali tego, czego oczekiwali bajki o miłości od pierwszego wejrzenia. Wśród wielu wpisów na portalach społecznościowych można było znaleźć zarówno głosy wsparcia, jak i totalnej wściekłości. Niektórzy widzowie byli zmęczeni toksyczną dynamiką niektórych par, pisząc wprost, oboje siebie warci. Strasznie męczący ten sezon. Inni z kolei nie kryli satysfakcji z rozstania Kai i Krystiana, bo od początku uważali to za błąd ekspertów, komentując ostro: Kaja jak najdalej od tego typa, co pokazuje, jak bezlitośni potrafią być fani wobec osób, które nie spełniają ich wyobrażeń o partnerstwie. Jednak najdziwniejsza sytuacja dotyczyła pary Kasia i Maciej, Zawicka i Walkowiak, którzy mimo iż zdecydowali się rozstać z powodu odległości, zebrali lawinę pozytywnych komentarzy. Widzowie pisali do nich słowa wsparcia, jakby ignorując fakt rozstania i widząc w nich potencjał, który sami zniweczyli. Ale się cieszę, że wam wyszło. Kasieńko i Maćku, dużo szczęścia i miłości wam życzę. Jesteście super parą. Życzę wam szczęścia. Aż łezkę uroniłam taką szczęścia, że jesteście tacy autentyczni i widać miłość, pisali fani. Ta sprzeczność między decyzją pary a reakcją widzów jest kluczowa. Fani, kierując się autentycznością emocji, widzieli chemię i potencjał, ale uczestnicy musieli zmierzyć się z realiami życia, które okazały się silniejsze niż chwilowe zauroczenie. Głównym wnioskiem z tego sezonu jest potwierdzenie, że choć format telewizyjny może stworzyć okoliczności do spotkania ludzi, to ostateczny kształt relacji zależy od nich samych, ich dojrzałości i odwagi w podejmowaniu decyzji zgodnych z własnymi emocjami, a nie z oczekiwaniami produkcji czy widzów. Zamiast bajki, dostaliśmy autentyczny eksperyment, który pokazał, że czasem najdojrzalszą decyzją w programie o małżeństwie jest szczere i przemyślane rozstanie. Co myślicie o tak chaotycznym, ale szczerym finale? Czy eksperci powinni brać pod uwagę logistykę, czy tylko chemię? I czy waszym zdaniem Karolina i Maciej Kubik mają szansę przetrwać? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Jeśli ten materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie go znajomym i zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych newsów.